Czy poseł Berkowicz poniesie konsekwencje za wczorajszą akcję w sklepie IKEA?
Wydaje mi się, że już poniósł.
Ale partyjny, tutaj w partii.
Po pierwsze zapłacił mandat, po drugie moim zdaniem ze sprawy pomyłki, bo ja przyjmuję jego wyjaśnienie, że to była pomyłka, został napiętnowany przez opinię publiczną, łącznie z zabraniem głosu przez premiera, co było moim zdaniem nieprzypadkowe, bo zwracam uwagę, że premier zabrał głos w tej sprawie w tonie nieznoszącym, nie uwzględniającym żadnej wątpliwości, 16 minut po opublikowaniu pierwszej informacji na ten temat w internecie.
Nawet premier Donald Tusk się Mhm.
Więc to wygląda na akcję orkiestrowanego uderzenia w opozycję. W opozycję, która ma wiarygodność społeczną, której rosną sondaże, której rząd się moim zdaniem boi. I moim zdaniem to nie jest przypadek. Jeżeli miałbym postawić swoją hipotezę, to ona brzmiałaby w ten sposób, że to było po prostu jakoś zorkiestrowane, a informacja do dziennikarzy, obawiam się, że musiała trafić z wewnątrz policji.
Ja te informacje dostałem, więc nic nie potwierdzę, więc... <laughs>
I nie podoba mi się to. To znaczy nie podoba mi się to.
Mhm.
Uważam, że oczywiście każdy powinien uważnie patrzeć, co kasuje <clears throat> na tych kasach, natomiast zjawiska kas tych elektronicznych, samoobsługowych są stosunkowo nowe. <clears throat> One nie działają idealnie i pomyłki się zdarzają. I uważam, że jest różnica jednak pomiędzy pomyłką na kasie elektronicznej, a pomiędzy kradzieżą. I uważam, że premier nie powinien oskarżać kogoś o kradzież, jeżeli wszystko wskazuje na to, że to była po prostu pomyłka i ktoś sam się przyznaje do błędu i stara się ten błąd naprawić. Po pierwsze płacąc rachunek, po drugie nie korzystając z immunitetu, przyjmując mandat, chociaż nawet uważa, że
Tak, nie, niektórzy nie przyjmują mandatów za niektóre wykroczenia. Skąd pana zdaniem, bo to widać na pewno, taka rosnąca niechęć do uchodźców z Ukrainy u nas w narodzie, to jest, jak to może, czym to może być spowodowane przede wszystkim?
mi się wydaje, że czasem za dużo sobie wyobrażamy, jeżeli chodzi o możliwość koegzystencji dwóch narodów. To jest normalne, że narody mają różne interesy i że wielkie masy ludności zamieszkujące obok siebie po prostu zaczynają ze sobą rywalizować o te same zasoby. Widzimy konflikt interesów w sektorze ochrony zdrowia, czasami w edukacji, w nieruchomościach, na rynku pracy, w rolnictwie, w energetyce, w transporcie, w hutnictwie, w polityce międzynarodowej, w zbrojeniówce. No dlaczego miałoby nie być negatywnych emocji? Każdy, kto jest tutaj zaskoczony, moim zdaniem naprawdę wygląda, jakby się urodził wczoraj. Przecież przed wojną mieliśmy tutaj ponad milion Ukraińców i też były różnego rodzaju napięcia. To nie jest coś nowego, co powstało po pełnoskalowej inwazji Rosji. Natomiast oczywiście ogromna fala migrantów i uchodźców z Ukrainy do Polski i duża fala solidarności Polaków rozkręciły pewną podsyconą bardzo mocno przez polityków i media nadzieję na jakąś nową epokę, że wejdziemy w czas jakiejś przyjaźni. Niektórzy zaczęli nawet mówić o wspólnym państwie, co było jakimś totalnym nonsensem. I moim zdaniem ten brak realizmu rozniecony, to myślenie życzeniowe, rozciągnięta na parę lat poprawność polityczna, autocenzura większości klasy politycznej spowodowały to, że w tej chwili narasta coś, co ja nazywam odreagowaniem, to znaczy to, że ludzie właśnie bardziej otwarcie niż kiedykolwiek wcześniej zaczynają mówić o tych, co ich boli, co im się nie podoba, o pewnych napięciach. I moim zdaniem po prostu trzeba spokojnie przez ten etap przejść i dojść do wniosków, a wnioski są ciągle odsuwane w czasie. Na przykład obecna ustawa przedłużająca przywileje dla Ukraińców w Polsce jest absolutnym półśrodkiem wypichconym przez Rząd po wecie prezydenta względem pierwszej ustawy, która miała w ogóle przedłużać te wszystkie przywileje, w tej chwili przedłużyli 3/4. Mówią, że to jest wielkie obcięcie i powrót do normalności. Nie, to nie jest powrót do normalności. Powrót do normalności to jest wtedy, jak nie będziemy mieli równoległego porządku prawnego stworzonego specjalnie dla Ukraińców w Polsce na koszt państwa polskiego. To będzie powrót do normalności. I no, nas czeka po prostu trudna, ale szczera rozmowa o każdej ze spraw, które są pomiędzy naszymi państwami, naszymi narodami. I powiem tak, Ukraina nie ma problemu, żadnego problemu z twardą rozmową z naszym państwem i stawianiem swojego interesu najpierw przed naszym. I my powinniśmy, moim zdaniem, po prostu szanować się i traktować tak samo.
Robić to samo. Już też zamykając ten temat, bo jest wiele publikacji, pewnie jeszcze wiele będzie, wiele komentarzy. Ja zapytam tak, zadam takie proste pytanie. Czy pan przyjąłby rodzinę z dziećmi z Ukrainy, z uchodźców do swojego mieszkania?
Jeżeli bym miał taką możliwość i byliby to prawdziwi uchodźcy, którzy potrzebowaliby pomocy, to tak.
Potrzebują pomocy.
Uważam, że odruch solidarności międzyludzkiej i pomocy komuś pokrzywdzonemu jest odruchem szlachetnym i godnym pochwały. Natomiast ten odruch solidarności międzyludzkiej i szlachetności nie może być wzorcem polityki państwowej, bo państwa stoją na straży swoich interesów i nie mogą się kierować sercem. Państwo muszą się kierować racją stanu. Ta racja stanu w ogólnej polityce państwowej uwzględnia taką pozycję jak pomoc humanitarna. Ale całe państwo nie może być traktowane jako organizacja humanitarna, bo jest to całkowite pomylenie ról. Wojna nie wstrzymuje toczącej się rywalizacji międzynarodowej, ale ją wzmaga. I moim zdaniem niestety polski romantyzm spowodował brak kalkulacji polityki państwowej po wybuchu pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę. Byli bardzo pojedynczy politycy w Polsce, pojedynczy eksperci, którzy się wypowiadali chłodno, sceptycznie, analitycznie, ale nikt nie chciał ich słuchać. Ja pamiętam doskonale
Przede wszystkim było to ignorowane i nie było chęci w ogóle też, żeby słuchać właśnie takich komentarzy.
naszą konferencję prasową pierwszą, na której jako Konfederacja, kiedy pierwsze ustawy, tak zwane ustawy o pomocy Ukraińcom miały być uchwalane w Sejmie, my przeczytaliśmy to, stwierdziliśmy, że to jest nie do zaakceptowania, że nie jesteśmy przeciwko pomaganiu, ale zrobiliśmy konferencję pod hasłem pomoc tak, przywileje nie. I wówczas wszystkie stacje wyłączyły światło, wyłączyły kamery, powiedziały, że to jest skandal, że nie będą naszej konferencji nawet transmitować. Takie było podejście. To było zaledwie 2 lata temu. Dwa lata, może dwa i pół.
Tak, to możemy powiedzieć, że w polskiej przestrzeni publicznej zabrakło takiego zdroworozsądkowego myślenia w momencie właśnie wybuchu tej wojny na Ukrainie.
I jakby zabrakło miejsca na racjonalną debatę, zapanowały emocje i no, na szczęście ten etap, powiedziałbym, to mamy za sobą, tak? I teraz to, co jest moim zdaniem istotne, to żebyśmy z jednej skrajności nie popadli w drugą skrajność, także emocjonalną, tylko żebyśmy kierowali się rozumem, odpowiedzialnością, własną racją stanu, mieli wizję tego, jak chcemy, żeby wyglądała nasza przyszłość, a także przyszłość cudzoziemców, którzy mieszkają w Polsce, niezależnie od ich narodowości, bo to jest dużo szersza mozaika, są Ukraińcy, ale są obok tego Białorusini, są Rosjanie, są Gruzini, Mołdawianie, by wymienić tylko narody ze wschodu, jest Daleki Wschód, pojawia się Bliski Wschód, pojawiła się Ameryka Południowa ze swoimi problemami i my musimy mieć jakąś wizję, do czego to wszystko nas prowadzi.
Jest wiele nacji w Polsce, jesteś mocno...
Polityka populacyjna, migracyjna państwa nie może być czystą improwizacją. Ona musi odbywać się zgodnie z jakimś planem. Tego planu nikt nigdy nie przedyskutował, nie przyjął.
Ale też możemy pozytywy tutaj szukać, bo widzimy dużo uchodźców, znaczy dużo osób, którzy przyjeżdżają do nas, że ten nasz kraj jest jednak fajny, jest, gdzie ludzie chcą po prostu przyjechać i chcą tutaj być, nie? To też jest coś miłego dla nas chyba.
To, co pan powiedział, absolutnie się z tym zgadzam. To
Możemy być dumni.
wyraża emocje wielu Polaków. W tym jest pewien element dumy, w tym jest element potwierdzenia własnej wartości i jest to związane też z naszymi narodowymi kompleksami. I uważam tę postawę i oparcie na tym polityki za niezwykle niebezpieczne. Dlatego, że potwierdzanie naszej własnej wartości, przekroczenie naszej niepewności co do wartości jako państwo, jako gospodarka, jako naród, odreagowanie kompleksów nie może być motorem napędowym ani kreatorem naszej polityki. To jest bardzo niebezpieczne.
Państwo cierpi.
Nasza polityka powinna rządzić się chłodną kalkulacją, a nie naszymi potrzebami emocjonalnymi. Jakkolwiek w demokracji musi być miejsce na emocje i w kampaniach wyborczych jest go bardzo dużo. To gdzie przychodzi do kreowania polityki państwowej, szczególnie na poziomie międzynarodowej, musimy kierować się absolutnie po prostu przemyślaną, najlepiej uzgodnioną w skali jakiejś, powiedzmy, strategicznego konsensusu, kalkulacją własnych interesów.
Oj tak.
A to, co sobie inni myślą na nasz temat, powinno być dla nas, nie wszystkim się to spodoba, ale po prostu trochę wtórne.
Mhm.
Dlatego, że jak opinia innych zaczyna być dla nas kluczowa, to stajemy się z zewnątrz sterowni, a państwo z zewnątrz sterowne to państwo łatwe do manipulowania.
Wychodzi afera z posłem Telusem, z Dawtoną, tam jakieś w ogóle chore pieniądze, jakieś podpisy, układy i tak dalej. Jak mamy brać na poważnie polityków? To jest po prostu coś niesamowitego.
No to jakby takie życie. Polityka nigdy nie była inna. Tam, gdzie duży majątek pod kontrolą administracji i polityków, tam pojawiają się nadużycia. Moim zdaniem ta sprawa związana z tą działką gruntową,
CPK, dodajmy.
tak, splot polityki zarządzania ziemią rolną, rynek nieruchomości, inwestycje infrastrukturalne, styk polityki biznesu sponsorującego kampanie wyborcze różnych partii i spór o to, kto wiedział, co wiedział, a kto nie wiedział, to jest niezwykle ciekawa politycznie sprawa. Nie dlatego, że ona obciąża kogoś, ja nie mam żadnej swojej tezy, kto tutaj jest winny i w jakim stopniu, ale ona mi coś przypomina. Ona mi przypomina aferę gruntową z czasu pierwszego rządu PiSu, gdzie też wiceminister rolnictwa zatwierdzał, czy tam był minister oskarżony, ale to było w kompetencjach wiceministra, mieliśmy z tych dwóch partii przekształcenia gruntów, możliwie do zarobienia bardzo duże pieniądze, <clears throat> śledztwo prowadzone przez służby specjalne CBA w tamtym czasie, ciągnące się latami sprawy przed sądami i znów to samo, czyli udział państwa w zarządzaniu gruntami. I to moim zdaniem
Tylko dodam, że tam mieli czas 4 lata, a tu się 2 tygodnie udało z tą działką, to jest w ogóle niesamowite.
nigdy tak naprawdę nie wiemy, jeżeli chodzi o tego rodzaju transakcje, jak długo ktoś przygotowuje i ile lat robi podejścia, żeby coś załatwić. Więc przestrzegam przed wyciąganiem łatwych wniosków. Moim zdaniem to, co jest istotne i wówczas, i teraz, to że te dwie sprawy dzieli mniej więcej ze 20 lat.
I pytanie, czy nasze państwo, rządy się zmieniły w tamtym czasie wielokrotnie i pytanie, jakie powinniśmy sobie postawić, no oczywiście pytanie, kto jest winny, czy ktoś powinien być ukarany, to jest oczywiste, natomiast moim zdaniem dużo ciekawsze jest pytanie, czy przez te 20 lat coś się zmieniło, jeżeli chodzi o poziom transparentności
No wychodzi chyba, że nie.
zarządzania procesem decyzyjnym w administracji, jeśli chodzi na przykład właśnie o odrealnianie gruntów, o ich przeznaczenie, o decyzję o ich sprzedaży, o przeznaczeniu pod tereny strategiczne.
Mhm.
Na przykład dla mnie pytanie, jakie się nasuwa, bardzo ciekawe, jest takie, jak to jest możliwe, że podobno spółka CPK chciała zablokować sprzedaż tych gruntów, a minister o tym nie wiedział? Znaczy, jak możliwe jest, żeby podobno najbardziej strategiczna inwestycja w państwie i zarządzająca nią spółka starała się zarezerwować grunty na ten cel, a członek rządu się o tym nie dowiedział? Jeżeli to jest prawdą, a ja tego nie wykluczam, że to jest prawdą, nie wykluczam, żeby to było jasne, to to świadczy fatalnie o sposobie organizacji administracji rządowej.
Bo się nie da. Mhm.
I ja jestem w stanie uwierzyć, że to jest możliwe, bo ja uważam, że obecnie sposób zorganizowania mechanizmów obiegu informacji w administracji rządowej faktycznie jest fatalny. To nie działa tak, jak powinno. I moim zdaniem to jest ciekawe wyzwanie polityczne, jak to poprawić.
Ale to wyzwanie stoi już od lat przed nami i nie potrafimy chyba sobie z nim poradzić, w sensie politycy.
Moim zdaniem, czy nie potrafimy, to byśmy się dowiedzieli, gdyby ktoś spróbował. Moim zdaniem jak na razie nikt nie spróbował.
Nie, nie próbuję. <laughs> Okej.
I dlatego wróciłem do sprawy sprzed 20 lat, żeby zadać pytanie, czy po 20 latach ktoś coś zmienił, ktoś coś poprawił.
Okej. Mhm.